Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jest z nami Tomasz Melaniuk, zawodnik Tytanów Lublin, który jest kapitanem defensywy, która zrobiła dzisiaj bardzo dużo i bardzo ładnie zagrała.
No tak, no. Co prawda puściliśmy dwa przyłożenia, co jest no, nie do końca wybaczalne, zwłaszcza że to były bardzo długie zagrania. E, także zabrakło trochę koncentracji, ale no na szczęście przez większość meczu e, dobrze, dobrze powstrzymywaliśmy przeciwników, zdobyliśmy nawet punkty, także to, to się liczy. No i koniec końców jesteśmy w pierwszej lidze.
Ponad miesiąc był czas na przygotowanie się. Czy to, co założyliście, zrobiliście w dzisiejszym meczu?
Po, powiedziałbym, że tak, tak. No, może nie, nie wszystko działało na sto procent tak, jak powinno, e, powinno działać, zwłaszcza e, początkowa formacja, ale później już, później już było coraz lepiej, także no, grunt, że mogliśmy się dostosować do tego, co, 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 co przeciwnik grał i no, udało nam się ich powstrzymać.
Ocena przeciwnika?
Bardzo, bardzo silna drużyna, dobrze poukładana, bardzo dobra technicznie. Generalnie no, jeden z trudniejszych przeciwników. No, w pierwszy, z tego sezonu, co graliśmy, wymieniłbym właśnie Cougars, e, Królewskich, z którymi graliśmy przed sezonem, no i tych, no, czyli wszystkie drużyny, które są w półfinale. To nie było przypadkowe, że wtedy właśnie drużyny wyszły.
Dostaliście się do finału, jakie to uczucie? Emocje już opadły, czy jeszcze są?
E, generalnie no tak ciężko jeszcze w to, w to, w to uwierzyć, zwłaszcza że no, finał to oznacza też pierwszą ligę, prawda? No, ale, ale cóż, e, w swoim, swoim sportowym życiu też już miałem, miałem parę, parę, parę sukcesów, także, także no akurat ja jestem troszeczkę bardziej stonowany, jeżeli chodzi o, o ten wynik. No ale mimo wszystko jest to duże osiągnięcie dla nas wszystkich.
Miałeś inne sportowe osiągnięcia. Jakie?
A kiedyś w drużynie K P Wieniawa zdobyliśmy mistrzostwo województwa w piłce nożnej juniorów. Poza tym całkiem niezłym lekkoatletą byłem, także te też zdobywałem medale na mistrzostwach okręgowych.
Czyli ze sportem jesteś związany już od, od dawna, z Tytanami będziesz związany jeszcze długo.
Na to liczę, na to liczę. No zobaczymy, zobaczymy jak się wszystko potoczy. No na pewno, na, na pewno teraz trzeba będzie się przygotować do następnego sezonu. Aż tak jakoś dużo dalej nie będziemy wybiegać w przyszłość, ale, ale no na pewno, na pewno jeszcze trochę pogram tam.